Głupia kochana młodość, WBU, Skandal Proc, Infinity Studio. Za młodu mogliśmy zrobić tu dużo więcej niż tylko na ulicy balet. Po latach myślę, tak czasem rozkminiam, czy warto było nam tutaj tak szaleć. Chłopaki z bloku, nie zbieracze jagód. Wielu z nas olało szkołę i zawód. Myślało o dupach, pieniądzach, piciu. Pijani marzyciele o pięknym życiu. Rodzice mówili, ucz się tępy gnoju, aby w tym życiu tu nie mieć lipy. My tu mądrzejsi chcieliśmy być od nich, woleliśmy podwórko, śmiechy, chichy. Tak było na każdym osiedlu wszędzie, ale co z jutrem? Jakoś to będzie. I przyszło to jutro, tak jak to futro, które wczoraj obiecałeś kobiecie. Puste obietnice, bo pusta kieszeń. Szukaliśmy przygód, chodząc po mieście. Byliśmy jak pitbull, tak na marginesie. Mówili pieprzona patologia w dresie. Trochę mieli rację, przyznaję po latach. To nasze życie, ten hip-hop na faktach. Czasem spotkamy się tu na tych ławkach i pogadamy tu o dawnych czasach, bo to historia naszego życia, spisana dziś na kartkach. Nie powstałby ten kawałek, gdybym nie siedział na ławkach. Mogliśmy żyć tu inaczej, lecz dzisiaj już nie ma co gdybać. To głupia kochana młodość, za wszystkie błędy mamo mi wybacz. To historia naszego życia, spisana dziś na kartkach. Nie powstałby ten kawałek, gdybym nie siedział na ławkach. Mogliśmy żyć tu inaczej, lecz dzisiaj już nie ma co gdybać. To głupia kochana młodość, za wszystkie błędy mamo mi wybacz. Wielu potraciło tu plany i wiarę, wielu zmarnowało i olało talent, wielu odsiedziało za głupoty karę. Nikt nie myślał wtedy, jak to będzie dalej. Słowa naszych matek niczym prorok. Dziś wielu nam przydałby się psycholog. Człowiek młody, głupi, bywa tu idiotą. Zaimponować często chce głupotą. Dziś patrzę na foto z tamtych lat, mam bekę. I jakby nie było, wtedy było lepiej. To był bal nad bale, nie żałuję, wiesz. Świat należał do nas, ty pamiętasz też? Nikt nie siedział w domu, nawet gdy lał deszcz. 90. czasy VHS. To piwo pod wiwo, gdy z bandą wracaliśmy tu z Eskulapu. To młodzi słuchacze rapu, młodzi i piękni, siebie tu pewni. Myśleli, że wszystko im się tu spełni, a horyzonty to mieliśmy krótkie, tak jak rozumy, gdy piliśmy wódkę. Było, minęło, zamknięty rozdział, dziś inne życie, tamto to historia. To była nasza piękna wolność, nasza głupia, kochana młodość. To historia naszego życia, spisana dziś na kartkach. Nie powstałby ten kawałek, gdybym nie siedział na ławkach. Mogliśmy żyć tu inaczej, lecz dzisiaj już nie ma co gdybać. To głupia kochana młodość, za wszystkie błędy mamo mi wybacz. To historia naszego życia, spisana dziś na kartkach. Nie powstałby ten kawałek, gdybym nie siedział na ławkach. Mogliśmy żyć tu inaczej, lecz dzisiaj już nie ma co gdybać. To głupia kochana młodość, za wszystkie błędy mamo mi wybacz. To historia naszego życia, spisana dziś na kartkach. Nie powstałby ten kawałek, gdybym nie siedział na ławkach. Mogliśmy żyć tu inaczej, lecz dzisiaj już nie ma co gdybać. To głupia kochana młodość, za wszystkie błędy mamo mi wybacz.